Pokażę Ci najbardziej wkurzający prank, jaki możesz zrobić komuś na komputerze. A więc tak, odpalamy sobie przeglądarkę, wpisujemy AutoHotkey, pobieram sobie ten program, muszę go zainstalować i teraz tak, dodaję nowy skrypt, edit, wpisujemy coś takiego, hash node icon space send spacja i plik zapisz. Zamykamy. Teraz w dokumentach, ponieważ tutaj zapisał się ten plik, mamy mój skrypt. I w tym miejscu mogę sobie go otworzyć i on już będzie działał. I teraz po każdym naciśnięciu spacji, zamiast pojawiać się odstęp, zobaczymy coś takiego, czyli napis spacja. Ten napis możemy ustawić oczywiście jakikolwiek chcemy, także możemy rozszerzyć ten skrypt na inne klawisze, na przykład kontrol Alt. Jest też możliwość skompilowania tego skryptu do pliku exe, dzięki czemu będziemy mogli wysłać to komuś na komputer i zadziała u niego to bez instalowania całego programu. Tylko może lepiej nie wrzucajcie tego nikomu w autostart. I pamiętajcie, że potrzebujemy zgody na takie manewry. Powodzenia!